Cześć wszystkim na moim kolejnym gniocie. Mamy tu silnik rowerowy WSK Gnom. Widzicie? Chcę wam poświecić, że numer seryjny był widoczny, ale nie jest widoczny. Widzicie? O, jest to. Tak to wygląda. Silniczek trochę się ukurzył. Myślałem to wyremontować może konkretnie. No, tu mamy tak. To jest WSK Gnom. I gnomek, no bak jest do wyrzucenia. Drugi by było trzeba. I chyba zaczniemy działać coś z tym rowerkiem, żeby to odpalić silnikiem. Do rowerka się wrzuci i będzie się ganiać, jak to się mówi, tak? I świeca iskry. O, tak jak widzicie. Magneto wszystko chodzi, obraca się, paliwko dostaje. Tu jest filtr powietrza. Także wiecie, no jakby to się udało uruchomić, piękna sprawa. Taki zabytek, takim zabytkiem trochę poganiać też fajnie jest, nie? Tak się prezentuje, także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich gniotów. Filmów będzie coraz więcej. Także serdecznie zachęcam do oglądania, lajkowania i komentowania, wiadomo, nie? Także serdecznie zachęcam. No i mówię, no będziemy coraz więcej tych filmów, także na pewno coś ciekawego zawsze będzie wrzucane. Może coś Wam się spodoba, może nie, no różnie to jest, każdy ma inny gust, ale no filmy będą się pojawiać, także zachęcam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym gniocie na kanale, także serdecznie zachęcam. Na razie.